Lata mucha. Lata mucha koło ucha. Lata mucha koło ucha. Lata o koło rąk. Lata osa koło rąk. Lata mucha koło ucha. Lata osa. Lata mucha koło rąk. Lata osa koło ucha. Lata osa.
Koło nosa.
Lata mucha koło ucha. Lata o. A koło ucha. Lata mucha koło ucha. Lata ta. Ta, ta, ta. To są takie małe. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj.
To tak było. Tu mieszkają krasnoludki. Uhaha, uhaha. To są takie małe ludki. Ajajaj, ajajaj.
Nie ma. Nie ma.
Koniec.
Koniec.
Nie ma i koniec.
Koniec. Nie ma. Koniec. Koniec. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Koniec. Nie ma. Koniec. Nie ma.
A gdzie jest Ineczka, Lorek? Gdzie Inka? Wołaj ją. Powiedz: Inusia, chodź tu do mnie szybko. Tak, wołaj ją. Powiedz: Inka, dawaj tu szybko. Dawaj, daj łapkę, chodź, siadaj, szybko.
Dawaj, dawaj, szybko.
No, powiedz: Inka, dawaj szybko tu.
No dawaj szybko.
Tak, powiedz: Ineczka, szybko, obiad mamy. Już się odcedza obiad, gotowy będzie.
No dawaj.
Będziemy amać, będziemy jeść.
Amaj, amaj.
No, będziemy amać. Dobre, dobre. Jedz, amaj, amaj.
No dawaj. No dobre, jedz. Amaj, amaj, amaj.
No to wołaj Ineczkę. Powiedz: Ineczka, chodź, będziemy jeść, będziemy amać. Dawaj szybko.
Dawaj, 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 szybko. Nie śpisz się. Siadaj, mały. Ty łóżka. Ej. Siadaj. Siadaj.